Tomka, dzwonili z Zampolu, jutro idę na rozmowę.
Co?
Jutro idę na rozmowę, a tam mogłem napisać, że w charakterze portiera. <laughs> Ja mówię, wie pani co, ale mówię, co tam zapomniałem dopisać, mówię, w jakim charakterze, mówię, dopiero sobie potem jest, zorientowałem się, że mogłem napisać, nie?
To pójdzie tu.
Mówi, jutro, jutro, mówi, na dziesiątą.
Napisz w kalendarzu. Ojciec idzie na ścięcie. Nie?
No.
Cicho bądźcie.
To dzwoniła teraz?
No teraz, teraz. Co myślę, kurde, któż, któż to dzwoni?
Co to jest zampol? Co to jest?
Co? Zampol, tam jak jedziemy do babci. Przed dojazdem do, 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 tu jak, jak z, z Placu Wolności przejedziemy pierwsze skrzyżowanie.
O nie drzyjcie się tak. To taką nie lubię. A chciałem się go szybko przejeżdżać.
Zampol tam, gdzie jedenastka skręca ten na rogu.
Tak, potem w Legionów co przejeżdżamy, jedziemy, co potem ku, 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 ku P K S-ie jedziemy.
Zamki produkują?
No, zaraz na, na, na.
To nie jest Zampol, to może no teraz to jest Zampol. Kiedyś to był, czekaj. Mm,
Za,
Nie, to zawsze był Zampol.
taki zamek na sobie narysowany.
No.
no.
To nie to Zampol?
No. Idę.
Myśmy brali stamtąd zamki, się inaczej nazywało. Tylko teraz się nie przypomnę. Chodź Sara! Sarusia! Chodź Sarunia! Chodź Sara!
Sara, chodź, Sara! Bo się chce myć.
Ej, glebedy.
A gdzie masz?
Mama, gdzie jest to Pele? Taka piosenka, ta Pele śpiewają coś, taka włoska.
Jaka pele?
Coś Pele śpiewają.
Na starociach?
No.
A moi?
Na żółte chyba. Takiego coś tam Pele i takie brawa słuchać. Kurde, nie mogę sobie to wyczaić.
Tulis manore? Mnie nie rób! Anecia, schowaj to już.